smycze z amortyzatorem, którą mamy tutaj. I to jest smycz, mm, ja bym powiedziała, że amortyzator bardzo często jest głównie dla człowieka. <laughs> Jeśli macie psa, który generuje dużą siłę, to yy, po prostu ten moment, kiedy się rozciąga ten amortyzator, redukuje ten taki nagły zryw i nagły nacisk, co też yy, może bardzo fajnie wpływać na yy, barki nasze, kiedy takiego psa prowadzimy. Ja też takich smyczy często używam, kiedy chcę psa na właśnie wygodnych szelkach prowadzić tak, żeby sobie mógł ciągnąć z przodu i tą rączkę przypinam sobie do pasa e, biodrowego e, i wtedy po prostu podpinam psa do tego i sobie może ciągnąć i wtedy ten amortyzator zapewnia też bezpieczeństwo dla kręgosłupa psa, bo nie ma takich nagłych nacisków. Natomiast ta smycz jest też stworzona do tego, żeby sobie z nią maszerować w mieście, dlatego że ma też taką opcję, że w razie, kiedy gdzieś musicie przejść z psem blisko, czyli nawet on sobie jest na tej dłuższej lince, ale nie wiem, jedzie rowerzysta, cokolwiek, możecie po prostu złapać i chwycić bliżej psa i daje nam to e, większe bezpieczeństwo.